Witam Was bardzo serdecznie z tej strony ElderDrop i zapraszam Was do mojej pierwszej recenzji z anime. Dzisiaj pogadam o Toradora. A więc Toradora to manga i anime komediowo-romantyczne. A zostałem zachęcony do tego tytułu głównie przez to, że niedawno była premiera w Polsce tej mangi. Już jest na pewno pierwszy tom, co do drugiego nie jestem pewien, ale i tak zobaczyłem ekranizację, ja nie przypadam za mangą. A więc co wam mogę powiedzieć po tych 26 odcinkach, że anime ma przecudowną komedię. Że jest przecudowną komedią, można się ubawić po pachy. Ja przez prawie cały czas się śmiałem, a wątek romantyczny też nie był najgorszy. Naprawdę było parę takich zdziwień, bo ja lubię być zaskakiwany przez komedie romantyczne. Tu było parę takich zdziwień, które mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły. Były bardzo fajne momenty, zwroty akcji. To wszystko działało na serio na plus. Muzyka. Muzyka była dobra. Openingi były, mi się podobały, ale ending już nie za bardzo, poza tym ja nie lubię za bardzo nigdy endingów, nie wiem czemu, mam jakoś takie dziwne myślenie, ale nieważne. A w trakcie odcinków nie wyczułem jakiejś muzyki, tak jak w Bleachu zawsze można wyczuć te bitwy i tak dalej, kiedy się biją i tak dalej, a tam nie, najwyżej była jakaś tam lekka, która jakoś nie rzuciła mi się bardziej w ucho, co jest dużym plusem, bo muzyka w tym przypadku nie ciągła tego anime, tylko fabuła, która była genialna, mi się super podobało kwestie, nawet powiem wam, że nie najgorsze było to tłumaczenie, z którym oglądałem. Toradora jest anime, które oceniam mniej więcej na 10, nie, 9 na 9, 10. Jakoś ta dziesiątka, czegoś mi tam brakowało tej dziesiątki. Przecież komedia była świetna. Przez 26 odcinków nie było chwili nudy dla mnie. Nigdy nie, akurat nie musiałem odejść od tego tytułu na chwilę, żeby zrozumieć wszystko, tylko od razu było fajne, proste, przyjemne, naprawdę dobre anime. 9 na 10 jest na serio zasłużone. Pewnie wiele osób się z tym nie zgodzi, ale według mnie powinno być tak. Chociaż szczególnie, że ja nie jestem fanem romantycznych wątków, a tu był bardzo duży nacisk na to, ale komedia też była prześwietna. Osobom, które już zobaczyły Toradorę, bo podejrzewam, że takie będą, są i będą, to polecam anime Shuffle, w którym też również komedia romantyczna, ale z ciekawszymi wyborami tymi romantycznymi. Fabuła na podobnym poziomie, więc naprawdę polecam. A co? Ja się z wami żegnam. Z tej strony ElderDrop. Na razie. Cześć.